Czy jesteście gotowi na kolejną eksplozję prawdy? Mam nadzieję, że tak, bo ja jestem. I trzecia sprawa. Ta najważniejsza, bo dotyczy nas wszystkich. W ostatnich dniach doświadczyliśmy czegoś niewytłumaczalnego. Gwałtowny spadek wyświetleń, jakby algorytm nagle przestał nasze treści promować. Przyczyn może być wiele, przynajmniej kilka. Słabsze treści, sezonowość, konkurencja, a może ktoś próbuje nas po prostu uciszyć. Tego nie wiemy, nigdy wcześniej nie spotkaliśmy się z takim negatywnym zjawiskiem. Ale wiecie co? Nie damy się, będziemy nadawać aż do końca. Jak nie tu, to gdzie indziej. Dlatego dzisiaj bardzo bardziej niż kiedykolwiek proszę Was o modlitewne wsparcie. Zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie ten film. Każdy Wasz gest to cios. Cios wymierzony w tych, którzy chcą nas uciszyć. Udostępniajcie ten odcinek i jeśli możecie, wesprzyjcie nas finansowo poprzez Patronite lub zrzutkę. Każda złotówka to cegiełka w budowaniu naszej wspólnej siły.